Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Call of Duty Infinite Warfare.
Panie porucznik?
Zajmiemy się tym.
Widzimy się na mostku, kapralu.
Tak jest.
Ech, ledwo odzyskaliśmy naszego kapitana, a to niestety kolejna wielka strata.
Kapitanie, tędy proszę.
Jak sytuacja?
Co się stało?
Wiadomość od Feran. Ma pan ją na interfejsie.
Zaatakowali tygrysa.
Mamy łączność z Feran?
To przez rozbłyski na słońcu. Gator próbuje ich teraz namierzyć.
Będziemy mieli okazję się odwdzięczyć.
Czy coś poszło nie po myśli, sir?
Ratowaliśmy ludzi, Ethan. Ale były problemy.
Jakie to są problemy?
Sierżant Omar poległ w boju, Ethan.
Przykro mi to słyszeć.
Gator, idziemy do ciebie z kapitanem.
Kronika filmowa. Na moment jeszcze wskoczymy tutaj, ponieważ wiem, że raz... No właśnie.
Ta, Tygrys walczy z Olympusem.
To dlaczego siedzimy tu na dupie?
Kapitan musi rozkazać skok.
Na co on czeka? Musimy im pomóc!
Kapitan wszystko słyszy, ale widziałem tutaj coś leżało. No otóż to, przeglądarka, żeby zobaczyć, jak ona działa. Mamy też coś dostępnego u nas na komputerze, jak rozumiem. Zmień materiał wideo. <laughs> Dziki błękit możemy zmienić? Rzeczywiście nie. Jak to wygląda? A, im możemy zmienić. Czyli mamy jakieś, jako tako, wideo. Ostatnie transmisje to też widzieliśmy, więc zajmijcie się czymś, panowie. I niebawem skaczemy.
Masz już nowy przydział?
Przynajmniej wiemy, jak to wygląda. Jeszcze skoczymy na moment do naszego komputera, jeżeli gra nam pozwoli na to. I podejrzymy o co.
Nie ma co tego dłużej przeciągać.
O, skoro tak, to...
Kapitanie?
Zamknąć mostek.
Tak jest. Tygrys został namierzony.
Szykować się do skoku. Wykonać rozkaz.
Tak jest.
Salt, szykować szakale. Kruki mają być gotowe do udzielenia pomocy.
Reyes, nie liczyłabym na to.
Bez dyskusji.
Tak jest.
Kapitanie, informuję, że bardzo ważna wiadomość od admirała czeka na pana w gabinecie.
A jednak wszystkie drogi prowadzą do gabinetu. Te wiadomości w komputerze. Aha, nawet chyba nas informuje o tym.
Do wszystkich drugi stopień.
Tajne informacje dotyczące jeńca o kryptonimie Raja.
Na stanowiska.
Zidentyfikuj się.
Komandor Nick Reyes.
Skok za 3, 2, 1.
Naszym zdaniem Raja zamierzał spłonąć wraz z SPSK. Wszczepiony mu transponder uległby zniszczeniu, co miało stanowić znak dla floty wroga.
Punkt docelowy za 3, 2, 1.
Dowództwo zakłada, że doszłoby do inwazji. Trzeba jakoś zareagować, kapitanie. Do dzieła. Bez odbioru.
Okręt na pozycji, sir. Mostek wzywa.
To mogliśmy spalić tego raja i dzięki temu byśmy wiedzieli, że przylecą z atakiem. Trochę to brutalne. Ale jakby miało działać?
Kapitan Ferran. Salt, natychmiast wyślij tam drużynę ratunkową.
Nie ma już po kogo, Reyes.
Gator, zawiadom hangar, sam tam polecę.
Pójdę z panem, sir.
Kapitanie, nie ma żadnych oznak życia. Straciliśmy ich, sir.
Boja sygnałowa.
Jest blisko.
I mam ją.
Połącz.
Tak jest.
Mówi admirał Selen Koch z Olympus Mons. Okręt kosmiczny Tygrys został zniszczony. Nie będzie żadnej litości dla wrogów frontu. Teraz wiadomość dla Retribution. Front Obrony Kolonialnej na zawsze unicestwi wasz gasnący świat. Wasze miasta poddadzą się. Zgnieciemy was. My nie przegrywamy nigdy. Mars Eternum.
Na weście to była zasadzka. Wiedzieli, że Tygrys lub Red odpowiedzą.
Czekali na to.
Kapral Brooks ma rację, sir.
Brooks nie jest już kapralem. Jesteś sierżantem. Od tej chwili dowodzisz Marines.
To zaszczyt, sir.
Skontaktujmy się z admirałem Rainsem.
Nie. Sierżant Omar mawiał, żeby samemu wybierać misję i tak właśnie zrobimy. Wywołaj. Ethan, rejestruj.
Jasne.
Przysłało nas tutaj dowództwo. Dostaliśmy. Tym razem to Tygrys. Następnym może Red. Z całym szacunkiem dla admirała, ale biurko to nie pole walki. Wciągamy czarną banderę i bierzemy nóż w zęby.
Święta racja.
FOK pilnuje kilku najważniejszych celów. O tutaj. Zastawimy pułapkę. Zwabimy ich na nasz własny teren.
Na ziemię?
Ściągniemy Olympusa do Genewy i zniszczymy.
Kocham ten plan.
Mogę zapytać jak, kapitanie?
Mamy dostęp do transpondera FOK. Został wszczepiony temu zamachowcowi, który zdjął SPSK w Genewie. To była misja samobójcza. Miał przestać nadawać w momencie śmierci szpiega.
Czyli kiedy my stracilibyśmy działa, im urwałby się sygnał z transpondera.
To byłby znak do ataku.
Flota dokonałaby inwazji.
Przepraszam. Przecież działa będą sprawne.
FOK będzie myśleć inaczej. Będą zaskoczeni. SPSK zaatakuje.
Zastawimy sidła, a oni pięknie w nie wpadną.
A Retribution?
Red wypada z tego równania. Dość przeszedł.
Zatoka świetlna, poza atmosferą.
To jest za duży dystans. Nie będziemy mogli wam pomóc.
Skok w atmosferę wywołałby katastrofę.
Fala uderzeniowa byłaby naprawdę potężna.
Oby do tego nie doszło.
Ethan, oznacz cele na mapie. Sporządź raport i wyślij dowództwu.
Tak jest.
Możemy odmienić losy wojny.
Na to właśnie liczę, Brooks. Szykuj ludzi. Grupę uderzeniową.
Tak jest.
Mark, pilnuj poziomu mocy.
Kapitanie.
Chcę ich dorwać, Reyes.
Ja również, Salt.
Panie kapitanie, czekamy na pański rozkaz.
Rozkaz jest jeden.
Znacznik kolejnej planowanej misji pojawił się nad ziemią, sir. To nasza ostatnia szansa, by oczyścić mapę z celów. Jeśli nie chce pan tego robić, lecimy do domu. Niech pan decyduje.
Nie ma co narzekać. Lecimy. 16 stopni Celsjusza. Całkiem ciepło. Patrząc przynajmniej jak to u nas teraz wygląda. O, to jeszcze moment przeczytajmy. Nagrody, poszukiwane cele. 80% na sukces. Lecimy. Czarna flaga.
Kapitanie, pani porucznik, ponieśliśmy dziś ciężkie straty. Kapitanowie Alder i Ferran.
Sierżant Józef Omar poległ na weście 3, ser.
Przykro mi. To był dobry człowiek i dobry marin.
Zginął przeze mnie.
To nie była twoja wina, synu. Nie możemy sobie teraz pozwolić na wyrzuty sumienia. Podobno dowództwo zaakceptowało operację w Genewie. Na twoją prośbę przeniesiemy więźnia do sztabu KONZ. Lekarze usuną transponder z jego ciała, a następnie urządzenie zostanie spalone.
Zamierzam polecieć teraz krukiem do sztabu. Urządzimy tam bazę operacyjną.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, flota FOK z Olympusem na czele otrzyma sygnał, naruszy naszą przestrzeń i zostanie zaatakowana przez SPSK. Dobra robota, kapitanie. Bez odbioru.
Czyli jednak trochę mniej brutalna opcja, spalą same urządzenie.
Okej, gotowe, wracamy.
Amen.
Niech i tak będzie.
Alarm kolizyjny?
Skok za 3, 2, 1.
Analiza?
Mamy sukces. Dokładność 9,8.
Dobry z ciebie nawigator.
A jaki kierowca?
Przewieziesz mnie?
Chyba raczej rowerem.
Zbliżamy się.
Stop po wyjściu.
Za 3, 2, 1.
Raport.
Różnica 0,0. Idealnie, kapitanie.
Wspaniale, Gator.
Jesteśmy najlepszą załogą.
Zgadzam się. Chodźmy do hangaru, kapitanie.
Nic tu po was, Gator. Dam znać, jak będę cię potrzebował.
Skok w atmosferę raczej odpada.
Rozumiem, ster jest twój.
Oho, coś chyba gra musi sobie przemielić w tle. Dobra, nic więcej nie mamy, co by nas mogło tu zainteresować, chociaż chętnie bym poznał jakąś nową broń jeszcze.
To będzie albo przejaw wielkiego aktu geniuszu, albo przekażą mnie odebrane ci dowództwo.
Albo? Znowu zobaczymy dom.
Nie tak to sobie wyobrażałam.
I jak naprawę?
Szyper.
Jak tam?
Dobrze. Red jakoś się trzyma. Dzięki panu.
Nie ma sprawy, <laughs> myślę, że już super, ale problem z wymową. Szyper.
Kapitanie, pani porucznik.
Gryf?
Podobno lecicie na powierzchnię drogiej Matki Ziemi.
Wszystko albo nic, Griff.
Pokaż, co tam masz, kolego.
Wasz wróg będzie się ukrywał pośród szczątków. Ejtet i szukacze pomogą wam go odnaleźć.
Okej, zastanawiam się, no zaufamy im, tłumik może by się nam przydał, ale z drugiej strony jak walczymy tak dość ostro, to nie ma co. Antygraf na pewno wymienimy sobie na boty tropiące, a boty mamy odłamkowe elektro. Jakby nie miało być robotów, chociaż ten elektro całkiem nieźle na ludzi też działał. Co prawda z zabiciem miał pewne problemy. Tarcza. Nowy tarcza, ściana nie do końca, urządzenie hakujące. Skoro nie dali nam urządzenia hakującego, zakładam, że botów nie będzie, a jak będą, no to urządzenia hakujące jeszcze się gdzieś pojawią. Otóż to wszystko, zatwierdzamy zestaw i lecimy.
Dzięki, Griff. Jesteś gość.
Proszę na siebie uważać, ser, i w żadnym razie nie spuszczać z gnojka wzroku.
No, jakoś się postaramy o to. Trasa nam już bardzo dobrze znana.
Więzień nawet nie wie, co go czeka.
Nie pozbawią go życia?
Konwencja genewska, artykuł 3.
Szkoda.
Uwaga! Pani porucznik, kapitanie. Po tym, co zrobili Tygrysowi, chętnie zabrałabym się z wami.
Wiem, co czujesz, szefie.
Marines ładują się na jedynce. Kruk 2 jest twój.
Kruk 2. Zobaczymy, czy co. Tu nas nie chcą.
Gotów do rejsu, sir.
A może jednak chcą. O, to dobrze, już chciałem szukać kruka. I to się nazywa miejsce szefa.
Siadajcie, panowie.
Jeniec właśnie wsiada. Major August na linii. Znak wywoławczy Echo 6.
Przełącz go na interfejsy, sprawdźmy, co jest grane.
Przyjąłem.
Widzisz to, Salt?
Jak na dłoni.
Kapitanie Reyes.
Majorze.
Sukinsyn się stawia, ser. Niech mu coś wreszcie dadzą. Echo jest 5 minut od sztabu KONZ. Miasto ewakuowane, szybko pójdzie. Spotkamy się w holu medycznym. Kiedy będziecie?
3 minuty, może 2.
Przyjąłem, out.
Mam złe przeczucia co do tego transportu, ale zobaczymy.
Dobry start. Atmosfera za minutę. Kruk do ziemi. Kosa 1-2 prosi o zgodę.
Zrozumiano 1-2. Jest zgoda. Witajcie w domu.
Do wszystkich! Pojazdy Echo pod ciężkim ostrzałem! Potrzebne szybkie przechwycenie!
To nasz konwój, Reyes.
Rozumiem, lecimy!
Przyjęłam.
Widzę konwój. Zbliżmy się do niego.
Trzymajcie się!
Szycha, tu 1-1. Konwój padł. Powtarzam. Echo zdjęte. Wróg na trasie. Przyjęto 1-1. Nie straćcie obiektu. Ten transponder jest kluczowy. Zrozumiano. Kosa 1 rusza. Lądujemy, Salt.
Jasne.
Ethan, przodem.
Nie mogę wysadzić was bliżej.
Salt, kryj nas! Czekaj na raport.
Zrozumiano, czekam.
Ciężarówka, Ethan!
Tędy!
No, trzeba przyznać, że Ethan ma zdrowe tempo.
1-1 do Echa. Słyszycie? Echo, tu 1-1, słyszycie?
Uwaga, kapitanie! Przed nami pojazd, sir!
Dobra, wchodzimy.
Pytanie, co znajdziemy w środku. Albo kogo.
Majorze, ewakuacja w drodze. Gdzie więzień?
Zabrali go! Tyłem! Dalej, sir. Zabezpieczę pozycję.
Hebra! Potrzebuję zakłócania w sektorze.
No bueno, korsarz.
Salt, jak zniszczy transponder, mamy przechlapane.
Dobrze, przyjmuję. Sprowadzę Marines.
Już myślałem, że coś tam widać. Ach, uciekł. Ciekawe, że był do ubicia, ale raczej wątpię. Trzeba go gonić to. Niestety.
Wróg na plecach! Zdejmij go!
Cały czas się pojawia, a może weźmiemy sobie do pomocy to... Aha. Wiedział, jak nas podejść. Antygrawem. To polatamy sobie w ten sposób. Szczęście mamy... A, <laughs> czekaj, czekaj, tak to... Okej, zabity. Wróg jest gdzie indziej. Chyba zmienimy sobie wersję tej broni, bo tak raczej daleko nie zajdziemy. Całkiem przydatne te drony, trzeba przyznać, są. Naznaczyły nam tych przeciwników idealnie. Chyba polubiłem je bardziej. A tam widziałem go. Nie, nie jesteśmy w stanie go uszkodzić. Aha.
Aneksu? Jakiego cholera aneksu?
Dobra. Pytanie, co tu lata. Gdzie jesteś, Ethan, swoją drogą? Aha. Trzeba było jednak wziąć coś hakującego ze sobą.
Wszystko na miejscu? Prawie!
Coś jeszcze za nami jest. Trzeba odpuścić tak to. Tak brutalnie poszedłem do przodu, a nie uwzględniłem, że nie mamy już naszego przyjaciela latającego, bo z nim to możemy sobie <laughs> tak na spokojnie tu działać.
Jest w sklepie!
Ciężarówka nam uciekła.
Cholera.
Ale to nie jedyny problem, jaki tu mamy. Co nam dali w okolicy? Odłamkowe jak najbardziej, a może na moment je sobie wymienimy rzeczywiście, tak? To... Okej, odłamkowy tam, odłamkowy tam. Nie wiem, gdzie ta ciężarówka dokładnie poleciała. Okej, rzucimy tam, tam i bierzemy nasze tu z powrotem. Coś walnęło. Miałem wrażenie, no właśnie, że jeszcze tu się kryła jakaś zabawka. Masz już tarczę, no niestety. Tarczę mamy. Okej. Jak tam, dronie, się trzymasz? Niestety to już końcówka jego. To sobie puścimy nowego kumpla i ten gdzieś się zgubił nam w tym wszystkim. A my może zmienimy na snajperkę. Okej. No, przyznam szczerze, mała przerwa, a nie możemy, a broń nam się zmieniła, no to pięknie. Lepiej późno niż wcale to zauważyć. Przyznam szczerze, że tak, przerwa może nie najlepiej wyszła. Gdzieś tu małą chwilę człowiek zaliczył w tej całej grze, ale ważne, że wracamy. Aha. Co tu mamy? Tropiciele, jak najbardziej chętnie, czyli jeszcze jednego możemy wysłać tu na ten teren. No nie obraziłbym się na boty, czy drony tropiące, jak to się tam nazywało. Może warto? Aha. Przejść tędy. Ktoś tu jest. Tu jesteś. Mamy cię. Jeszcze ktoś. Tak, to naprawdę ostatkiem sił życia i wszystkiego, co tu mamy. Chodź tu. Nie, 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 że nie wybuchł czasem przy nas. No właśnie. Różnie by się mogło skończyć. Wyślemy jeszcze jednego. Niestety. A nie, chyba nie niestety. Nie, niestety tak. Zużyłem już wszystkie wybuchowe granaty. No dobra. Ale mamy coś jeszcze to. Aha. Zmiana broni. Granata odłamkowe, czyli dwa tropiciele rzucimy. Niech idą z nami i sobie weźmiemy coś lepszego na dalszą część drogi. Trzeba by było zmienić też chyba broń. Niestety, tamta była naprawdę fajna, ale no nie da się cały czas biegać z nią, szczególnie bez amunicji. Dobra. Tym bardziej, że mieliśmy lekkie problemy, jeśli chodzi o samą snajperkę. I tam, gdzie ty żeś jest? Bez ciebie jakoś tak smutno tutaj. Aha. No to sprawdziliśmy przynajmniej, jak się ruszają. Dobra. Wow. Dziura. Tam kogoś widziałem. <laughs> Zabiję go chyba za to, że dostał po nogach. Najgorsze, że wszystkie teraz bariery, jakie mieliśmy, które nam pokazywały przeciwnika, już nie działają. No dobra. Lecimy tędy. Przynajmniej jakaś forma osłony tutaj na nas czeka. Aha. No tak, przyzwyczajenie do tropiących. Ale może jak wybuchnie? Coś tam leży fajnego. Znaczy, może jak wybuchnie, to zrobi czasem krzywdę. Miałem taką cichą nadzieję. Jeszcze raz przetestujemy. Dobra, chodź tu.
Idealnie, <laughs> tak. Okej. No niestety dalej tylko odłamkowe. Albo aż. Zawsze mogło być gorzej. Jakieś inne zabawki mogli nam dać, chociaż muszę pamiętać, że w tym wszystkim mamy tarczę, którą warto też by było wykorzystać. Dobra. Pytanie, czy człowiek dobrze idzie, bo tak sobie biega. A nie, tu zlew jest tylko. No ładne widoki ktoś tu miał. Dobra. Już jest, <laughs> tak, już gotowe. O, bardzo pięknie. Chyba mamy nową broń. Co to jest? Aha. A tu mamy tropiciele? Nie, granaty. Nie podoba mi się to, czym do nas rzucają, strzelają, jak to wszystko wygląda, ale myślę, że możemy na chwilę się tu schować. O właśnie. I czasem rzucić im parę granatów, a my... Coś tu jest jakby blisko. Autodestrukcja gdzieś odpalona. Oho, otóż to. Dobra, rzuciliśmy resztę granatów i zajmiemy się snajperami w oknach. Nic więcej chyba na ziemi nam już nie grozi, ale ten snajper, obojętnie który zresztą, no to właśnie, to dość szybko mógłby nas zdjąć w tym wszystkim. No, że ta tarcza jest z nami. To też jest zawsze inaczej. Okej, mamy taki znak, że można się wychylić na moment i spróbować coś tu jeszcze ugrać. Kolejny, aha. Oho. Coś to jakoś tak się robi niebezpiecznie. My próbujemy tak. <laughs> Niech sobie gdzieś poleci. Leć i spełnij swe zadanie. Jeszcze ktoś na dole. Również snajper. O, to jest. Gdzieś kiedyś był film Snajper chyba. To też podobna walka. To my jak na tym filmie. I tyle. Tym razem wygrana. Ktoś jeszcze do nas się uśmiecha jakiś tutaj? Aha, jeszcze ktoś na dachu. Dobrze, że w tych grach tak zdradzają ich te lunety zazwyczaj. Wszystko? Trochę cicho. Przyznam szczerze, trochę cicho, ale nie mamy chyba innej opcji. Trzeba lecieć do przodu. Dobra. Schodzimy na dół, zmieniamy broń przede wszystkim. O, już widziałem kolejne problemy. A to woda tylko hałasuje. Dobra, ale coś tutaj jakby biegało przed momentem. Nikt nie zostawił żadnej... Dziękuję bardzo. Okej, czyli inaczej fok. Foczek. Zmienimy, chociaż jeszcze bardziej... Nie, to też... No dobra, M4 od lat to samo. Przydałaby nam się broń energetyczna, przyznam szczerze. Jeżeli chodzą tutaj boty. Ale co zrobić? Trochę żałuję, że tych jednak urządzeń do hakowania człowiek nie zabrał ze sobą. O, a może trzeba było snajperkę również. Na dalszą podróż. Z czego ty żeś do nas wymierzył tam, dziadu? Chyba tam są te rakiety, albo były na szczęście. Czyli tak, wchodzimy tak, tam rzucamy coś na dół, chociaż wydaje mi się, że wszystko dzieje się po drugiej stronie. O, dobra, cofaj się. Zastanawiam się, czy nie wrócić jednak po tę snajperkę, gdzieś ją tu zostawiliśmy przy wejściu. Wracasz do nas, snajperko, zamiast tej... O, a gdzie ty jesteś? Nie mamy snajperki. Ale myślę, że i tak ta broń wydaje się konkretniejsza niż nasza strzelba, którą mieliśmy tam przed momentem. Więc dobra.
I co, tak cicho? Aha. Tak. Szybko nam wymienili tę broń. No to sobie gdzieś coś strzelimy w takim razie. Chociaż to trochę taka broń. Nie wiem, czy adekwatna do przeciwnika. Może trzeba było sobie zostawić, jakby miało się pojawić coś naprawdę konkretnego tutaj. Dobra. Zejdziemy sobie na dół. Zresztą zawsze ja wolę być u góry. Przy takich bitwach. Przynajmniej. Dobra. No, spisał się na medal. Stał awans na kredyt. Dobra, dobra, dobra. Ty nawet nie podchodź do nas. <laughs> Ten granat dostał awans. Ktoś jeszcze tu jest? Aha, nie podoba mi się określenie zdejmij. Granaty porażające. Dobra, zobaczymy. Chociaż nie warto by było zachować. Weźmy sobie tak. Tak i tak. Nie warto zachować na boty. Zamiast tracić na ludzi albo w ogóle na nic. Tak to mamy. Dobra. Dziadostwa nie bierzemy. Jesteśmy na górze. Czy to o tym kościele mówili, żeby tutaj tylko nie dojść? Oby o tym. Już nie ukrywam. Już tak cicho. Gdzieś straciliśmy naszego kompana w tej całej.
Tam jest.
No cała seria w plecy, a on nic. Nie podoba mi się to. Nie, to dobra, nie odrzucaj. Okej. Cała seria w plecy, co? Ubrali tak. Konwencja genewska nakazuje ubierać kamizelki kuloodporne na czas transportu więźnia, czy jak to? Coś nie tak tutaj w tym wszystkim. Dobra, reszta pada w pełnym umundurowaniu od razu. Dobra, drzewa dostały, no przepraszam drzewa. Tak to najbrutalniej właśnie one to mają, tutaj drzewka, tak? To Bogu ducha winne, a... No, to i bardzo dobrze. Ale ktoś jeszcze tu biega. Dwóch ich było, okej. Mhm. Nie podoba mi się to spotkanie. Coś czuję, że chyba... O, wprowadzimy w życie nasz plan nieco innego roztopienia nadajnika. Okej, a ty? Jak już leżysz, dobra.
To musi być aneks.
Miałem amunicję. No, rozumiem do góry, tak, bo chciałem wejść dołem, ale kościół dzisiaj nieczynny. To już nie niedziela.
Nie możemy nikogo przepuścić. Ser, tak jest!
No, też ich widzimy. <laughs> Tak. Myślałem, że jakoś skoczymy z nienacka. A niestety nie ma. No, szkoda, że odłamkowych już nie mamy. Też inaczej by się weszło. To wszystko, no ale... Dobra, jesteśmy do przodu. Dobrze, że mamy gdzieś, przynajmniej w teorii, to ulepszenie. No, dziękuję bardzo.
Aha. Które pozwala nam na nieco szybszą regenerację zdrowia. Coś ci spadło z głowy. O, lecimy. Teraz czuję się jak w takiej oldschoolowym FPS-ie, w jakimś Quake'u albo Doomie. Wąskie korytarze. I nie wiadomo, co wyskoczy. Jeszcze te kamienne mury, tak? To tu daje efektu wszystko.
Nie mamy czasu, zbliżają się kosy!
Aha. Dobra, dobra, dobra. O! Tak się kula. Jeszcze coś? Oj. Mam nadzieję, że skończyły im się granaty. A jak nie, to poczekamy tu pół godziny, aż nie będą mieli co rzucać nam pod nogi. Dobra. Mhm. Takie niespodzianki. Halloween już się skończyło. Na każdym kroku czai się wróg. Szczęście nie żyje. Tam coś mamy do zabrania, chętnie. Odłamkowe, tak, zdecydowanie tak to trochę niefortunnie wygląda ten sposób przełączania się między tymi granatami, ale niestety nic wygodniejszego chyba twórcy tu nie wymyślili. Na padzie może by było inaczej.
Sukin!
Co? Nie, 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 nie. Mamy cię. I wyłączone. Ale to znaczy, że gdzieś w okolicy mogą być niebawem tropiciele dla nas. Pytanie tylko, czy jak tropiciel wejdzie na nas, czy mamy jakąś szansę się odratować? Co on? Komandor na mostku, nie, kapitan na mostku. Czy on nie wiedział, czy mamy plecak odrzutowy? Aha. Żadna pompka. Może trzeba się ruszać w sumie, jak strzelamy, <laughs> tak to też by było inaczej. Ale jego takie zadania to mieliśmy na... Oho. Szkoleniówce. Jeszcze patrzę, czy nie było tam gdzieś tych tropiących, no ale cóż, nie mamy wyboru. Innej opcji nie ma. Trzeba iść tak z tym, co jest. Skąd wy te tropiciele wyciągnęliście? Chociaż tylko jednego. A może coś tu się kryje? Ach, no liczyłem. Liczyłem na ukryto jakiś bonus, ale niestety. Nie ma tak dobrze. Wiem, czy to... Oho. Jest. Teraz wiem, czemu my chodzimy bez latarki. <laughs> Tak, to dużo większa szansa na przeżycie. Teraz to takie wspomnienia z Uncharted, jak biegaliśmy. Mam nadzieję, że jak spadł z tej wysokości, to mimo, że go nie zastrzeliliśmy, to on do nas już nie Aha, a może nie spadł. Dobra. Profanacja i możemy lecieć dalej. Nie korzystamy z drabin. Chyba. Wejście, ale niezwykła cisza tak w tej misji całej.
To ma niby być jakaś odwaga? Kosa oddział 1.
Jesteś człowiekiem z ziemi, ginącym za przegraną sprawę. Dla waszego świata nie ma miejsca. Wasz świat jest niechroniony. A! To prawdziwa odwaga.
Czekaj!
Sygnał zanika. Moja flota ląduje tutaj.
Komandorze, tutaj Retribution. Flota FOK zaczyna zejście, nadlatują.
Przyjąłem. Red musi przeprowadzić skok w atmosferę. Fala uderzeniowa walnie prosto w ich statki.
Tak jest!
Komandorze Reyes, co tam się wydarzyło?
Raja nie żyje. Zniszczył transponder. Ruszamy przejąć Olympusa. Red już skacze.
Do wszystkich! Olympus Mons właśnie otwiera ogień!
Admirale, proszę iść do bunkra, strzelają!
Reyes, szakale mają...
Nie, nie, nie! Raines! Admirale Raines!
Już po nim, Reyes! Roznieśli bazę w pył!
Olympus namierza pańską pozycję! Szybko do szakala!
Do wszystkich. Celem jest Olympus Mons. Misja przechwycenie. Admirał Koch jest mój. Gator, rozpocznij skok.
Ser! U celu za 3, 2, 1!
Za mną! Prowadzę nas!
Tracę moc!
Nie daj się!
Cel, katapulta!